Dzień dobry. Zobaczcie, jaki piękny ogień. CENTURION z pakiem golokiem na szyi was wita. Nie mogłem się oprzeć pokusie. Fajny jest ten nowy nóż, chciałem go mieć. Kupiłem i mam. Ale jednak pak, golok. I tyle. I co tutaj dalej? Tutaj CENTURION sobie jest gdzieś. Jest sobie pani profesor. Zobaczcie, że oni w ogóle nie mają zwyczajów, żeby się z wami przywitać normalnie po ludzku.
No ileż razy można się witać? Przecież już...
Przecież to jest kolejny odcinek normalnie. To jest jak moda na sukces.
A, a.
Teraz tak. Słuchajcie, powiem wam tak, że nie wypada mieć innego kubka po prostu niż ten, który jest z napisem, tutaj jest napisane CENTURION na tym kubku. O, będzie widać, może będzie. Tu jest musztarda stołowa. Bardzo lubię tą najprostszą musztardę. Są różne dobre, smaczne, rosyjskie z granulkami i tak dalej. Bla, bla, bla.
Jest też sarepska.
Saperska. <laughs>
A piernik tam.
Mariuszku, ale ty wiesz co, ty jesteś dobry chłopina. I ten, i...
Ale wyciągnij czajniczek, to ja już wstawię kawusie.
Ale właśnie pani profesor tutaj właśnie słusznie napomina ciebie. Wysłu...
Wstawię kawusie w międzyczasie, o.
Wysłuchaj, wysłuchaj, wysłuchaj. Tutaj mamy, słuchajcie, kiełbasę wadowicką.
Daj, daj, to ja go zaleję, zasypę.
Yy, mówię, Basia, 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 Basia,
Nie, ja tu... No.
Basia.
Słucham.
Ja mówię, zobacz, do kamery mówię dla śmiechu, że mamy tutaj wurst, czyli kiełbasę wadowicką i yy, po prostu no, no, no nie jest yy, pobłogosławiona przez Tomka Forysia, ale myślę, że Tomek, że, że będzie tak, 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 woda, water się leje.
A, czyli będzie zjedzona przez nas.
Okej, okej, okej.
Już, już, już.
Tak, tak, tak.
Yy, teraz słuchajcie, odruchów moich leśnych ja muszę zadbać w sposób następujący.
Macie, siedźcie sobie na ławce.
No i teraz można posiedzieć, jak się porządnie ognisko pali.
No.
Czajnik traperski się tutaj pali, a ja pójdę przyjaciołom moim serdecznym wystrugać patyki jakie.
O, ja poproszę takiego patyczka z bardzo ostrym czubeczkiem.
O.
O.
Dobrze, dobrze.
Będzie, będzie.
Tak, o. Jednak pak golok, słuchajcie, to jest pak golok. To jest uczciwe.
A takie siermierzne, takie chamskie. <laughs>
No co?
No tak.
No takie jak powinno być.
No.
Mariusz, przesuń się trochę w lewo.
A nie, tak.
Znaczy twoje, twoje prawo. O, dobra. To będziesz w kadrze. Żeby bohaterowie normalnie kanału Centurion w kadrze byli. Dobra.
W kadrze to ognisko ma być.
Idę te...
To, to jest, no, to jest główny element, no.
Ognisko te.
Oj, teraz o, sznurówki gubię. Ojej, żebym na bosaka nie wracała. Ojej.
<laughs>
Przyznasz nie. Ale to, to tak. Jak już spać, to poszukuje ciebie.
A ja nie wiem, no może zajrzał do pokoju, bo on tak chodzi, chodzi, bo tam coś, może dlatego, że strzelają, to tak wiesz, nie mógł spać, obudził się.
Nie ma cię. A, no.
Tak to by spał.
No tak.
Spałby sobie. I właśnie to lubię, ognisko porządne.
<laughs> Teraz to widać, że to ognisko.
Nie, no bo powiem ci, wiesz, że w tych, ta wilgoć jest w środku, normalnie jak się to przełupie, to taki szron tam w środku jest, bo to drzewo izoluje ten mróz tam w środku gdzieś i potem ta woda wychodzi, to tak się tli, tak się gotuje, a nie pali.
No. Tak. No tutaj od razu widać, ładnie to przyniosłeś, a na...
No bo takie sterczał taki suchelec, wiesz, i moment.
No i przejęło ogień gdzieś.
<laughs> Ja chcę pieczoną kiełbasę, a nie gotowaną.
No tak. Jak zażyć kiełbaski, to podpieczonej.
No.
No, traper to już chyba zadowolony. Dobra, ja tylko część roboty. Majta, macie Hudson Bay jest i sobie strugajta.
A, a, czyli trzeba sobie czubeczka obstrugać.
No ja sobie, o, sobie wezmę E. Powiem wam szczerze, że sobie zrobię tak, bo mam takiego kijacha i sobie go wezmę tu, obstrugam.
A czegoś mi brakowało.
O to chodziło, właśnie o to chodzi.
No struganie, no patyku.
Nie, pak golok. To jest właśnie uczciwy taki golok. O, jedno ciapnięcie, już mam nożyk. E, już mam ten kijek. Troszkę struganka pod kiełbaskę. A, cieplutko już bije z ogienka.
No.
Ale i tak nie jest noc mroźna, nie?
Co?
Nie, nie, nie jest.
Nie, właśnie tak bardzo przyjemnie. Weszliśmy w las i, i, i cichutko, fajnie.
Ciepłe.
Zastruganko malutkie.
Struganko, struganko. Ej, tak to jest.
Patrz, pakiem golokiem nawet kurczę kijka zastrugasz, nie?
Oczywiście, czosnek obierzesz, pomidorka pokroisz.
Ale powiem ci, podchodzi mi ten S P pięćdziesiąt. Zobacz.
Posłuchaj, czułem to.
To jest, to jest nóż bezkompromisowy.
Słuchaj, jak, tak jak Darth Vader czy Imperator Palpatine zaburzenia w mocy wyczuwał, to ja wyczułem, że ci podejdzie, no. A ja nie żałuję, bo ja mam może niekoniecznie bliźniaka, ale jego brata, y, też Ontario, y, Bushcraft Woodsman, bardzo fajny nożyk, też kiedyś.
A to ten z tym drewnianą taką,
Dokładnie.
ten taki jasny, niepokryty jest tym takim, tym...
Jak to Basia by powiedziała, blondynek.
Blondynek.
No tamten też fajny nożyk. Nie wiem, grubość ta sama?
Tak. Jego bliźniak praktycznie, tylko że nie kratonowy, nie taktyczny taki jakby bardziej.
Mm.
Słuchajcie, kochani, sympatyczni druhowie, ja to sobie robię o jeszcze taką ścinkę, podcinkę, o, i wykorzystam swoją pak golokczynkę. O, o. Po co ja z drugiej strony takie coś robię, słuchajcie? Żeby można było sobie wbić w ziemię.
Żeby samo się tak podpiekało, samo ustawisz i będzie.
Na przykład, na przykład u Mariusza Outdoorowego widziałem taki motyw, ale ja to sobie po prostu wbijam tak w ziemię, po prostu, żeby to mi nie odfrunęło gdzieś, nie?
No on to kiełbasę ze skarpetami.
On kiełbasę ze skarpetami je akurat. No ale słuchaj, no to jest jego sprawa to przecież, no nie możemy krytykować naszego kolegi.
Słuchaj, i ma do tego prawo.
I ma do tego prawo. Ale powiedz, do jakiej scenki to jest nawiązanie.
No, do tego jak Anioł poszedł do tego konstruktora, tego wynalazcy, nie? No, do Manca, tak.
Manc.
I mówi, pan coś strugasz, pan coś dłubiesz, coś drutujesz, coś tam <laughs> szlifujesz.
Nie, to nie, nie, nie tak było.
<laughs> No to
No to było tak, że, że skarżą się na, na pana sąsiedzi, panie Manc. Ale kto się skarży? Nieważne. Mówi, ale o co się skarżą? Yy, że pan mówi, hałasujesz tutaj yy, i tak dalej, ale ten, kto się skarży? A chociażby pani Wagner mówi, że spać nie może, ale przecież ja pracuję w dzień. Mówi, yy, mówi, no właśnie, a pani Wagner śpi w dzień i ma do tego prawo. Ale że co ja, że niby robię? A ten mu w tym kapowniku, że pan struga, pan puka, pan stuka. Masz nastrugane już, Basia?
Tak.
No to bierz kiełbachę.
Zobacz, istna żywica, zobacz.
O.
Masz ten
O, dzięki.
Istna czy samoistna? Mariusz, masz naciętą kiełbaskę. Mój drogi chłopcze.
młodzieńcze.
Mlodziancza.
Młodzieńcze.
Mlodziancza. To, to mlodziancza to by powiedział bardzo pięknie jeden taki pan aktor. Czesław Wołejko. Ach, to też był dobry aktor.
Patrz, jak wychodzi żywica z tego.
Ojej.
Szturbanführera Geibla grał na tym, no, na stawce większej niż życie, że tak sobie pozwolę e, powiedzieć. Kiełbaska nabita pod kątem, dokładnie. No i co ja mogę zrobić teraz, jak wziąć i grzać? Niech ja sobie, mówię, usiądę w sposób centurionowy, jakiś tutaj ogniskowy, bo mnie to w kolana już aż grzeje. Tu masz, Mariusz, naciętą kiełbachę, przygotowaną.
Bo tutaj na tej, na tym wieczku nacięte już jest.
Aha.
Ale skoro tak, to tak. Oj, ty traperu, ty. Ja to ja sobie to i tak wykorzystam jako talerz w takim wypadku. O. I jest fajnie. No więc teraz tak. Opcja. Kilka odpowiedzi. Gdzieś tam ktoś jakieś tam porady sercowe chciał. Hadam, czy jakiś tam, nie, Enderm, jakiś tam pseudonim. No, ja postawiłem warunek, Basia.
Ciebie uznano za mądrą panią profesor. Rozmawiałaś ze mną na ten temat. Nie zgłosił się, więc nie będziemy robili tutaj w nocy w lesie pogadanek o żadnej tam miłości.
A jest tak romantycznie.
Ale poczekaj, ale poczekaj chwileczkę, moment.
No.
Yy, ale tam gdzieś życzył sobie, żeby ten temat poruszyć Kane siedemdziesiąt pięć i w ogóle Jarek. Czyli chciał, ale chciał, żebym ja był sam. Dobra, no kiedyś zrobię najwyżej pogadankę sam. Yy.
To już z tematem miłości musisz sam się udać a, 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 na wyprawę.
Wiesz co, tak naprawdę wystarczyłoby mi zrobić jeden manewr tylko, wiesz? Yy, nie chodzi o to, żeby do Kane'a wyjechać albo do kogokolwiek, tylko gdzieś wziąć i powiedzieć i zapytać, a jak ty definiujesz, drogi słuchaczu, miłość? I wszystko w tym temacie. Póki co. Krótko, nie? Bo powiem o prawdziwej miłości, to i tak nie uwierzą. A czemu? A no bo jej nie doznali.
<laughs> Ojej.
No tak, bo kto się będzie kłócił z definicją prawdziwej miłości, znaczy nie doznał jej. Zauroczył się gdzieś tam, nie? Albo zagapił się na dziewczynę.
Albo wydawało mu się.
Albo mu się wydawało. Ja tak się śmieję, bo mówię, jakie to jest urocze, żeby tą końcówą taką paka goloka tak sobie nabierać, tak. Czy ja mam swój widelczyk? Mam. Tutaj pani procesor jakby mi pomogła wyciągnąć tego chleba naszego poprzedniego.
Chlebusia. Ależ proszę.
O. Dziękuję. Życzę smacznego.
No dzięki.
Mm. No ciepło się zrobiło. Częstować się proszę. O. Musztardka i pak golok niezastąpione. Mm-hmm. O.
No, wadowicka tłusta jest, tak kapie. <laughs>
No. To weź sobie wyobraź, co by to było, gdyby to była grillowa.
O,
Tamta dosłownie to się pali żywym ogniem.
tak.
Benzyna, kurczę, bo ten tłuszcz.
Słuchajcie, proszę. Nie mówię tego do Mariusza i Basi przede wszystkim, ale wspomniałem ich imiona ze względu na szacunek do towarzystwa, w którym jestem. Zobaczcie. Eee, I do was też tak mówię to. Któryś raz, po raz kolejny, w tym samym składzie, wychodzimy w nocy, ognisko, kiełbasa wadowicka, może miejsce gdzieś inne, a wy ciągle oglądacie ten kanał. Eee, napiszcie proszę w komentarzach, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, co takiego fajnego w tym jest, że lubicie na przykład to oglądać. My możemy sobie tutaj na przykład dla przykładu, żeby wam nie utrudniać, postawić teraz pytanie, na które nie musimy odpowiadać sobie. Co takiego w tym jest, że siedzimy nie w domu teraz, tylko tutaj i na przykład nie jemy jakiejś kolacji, tylko gdzieś tutaj w nocy jest pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego już. W oddali słyszeliśmy tam gdzieś strzały. Godzina jest pierwsza jedenaście. Co takiego w tym wszystkim tutaj jest ciekawego, że my to tak lubimy?
Atawizm. <laughs>
Atawizm, tak. Widzę, że dyzma ci służy. Eee... I wiecie co? Wy potraficie na to odpowiedzieć, ja też, Basia by odpowiedziała, Mariusz by odpowiedział, ale jest to godne ciągłego zastanawiania się, dlaczego to lubimy, dlaczego to robimy i dlaczego wy to ciągle po prostu oglądacie. Może chyba tylko dlatego, że my mówimy po prostu o innych rzeczach przy kolejnym tam gdzieś ognisku, prawda?
Ognisko to jest, wiesz, to jest ten klimat, tak, las. Ale...
Tak, Mariuszku, kiełbaskę ci naciąłem.
No już momencik. Dobra. Dzięki.
No, Basiu.
Ja jeszcze tą spożywam.
Spożywaj, ale słuchaj, kiełbasa na, nacięta pakiem, golokiem to nie byle co.
Tak, to już drugi raz takiej mogę nie mieć, no.
Tak, to jest tak jak Mariusz kiedyś powiedział i też się jakaś, mówię, nie wiem, małpa czy, czy coś w tym stylu przyczepiło do niego. A pozdrowienia od Mariusza e, outdoorowego to nie byle co. No i zaraz zarzucili mu tam, jakby miał jakieś mniemanie o sobie, bo subskrypcje mu podskoczyły i tak dalej. Zaraz zaczęli o oplujstwem traktować naszego leśnego druha. Nie traktujcie ludzie oplujstwem leśnych druhów. Możesz nas nie lubić i tak dalej.
No ale skoro dla nas jest zacnym towarzyszem bushcraftu, no to...
Ja na przykład powiem, ja powiem wam, że na przykład co mnie spotkało. Nie będę wymieniał tutaj po imieniu, czy tam po ramieniu, albo po pseudonimie. Ani nie chcę wprowadzać podziałów, bo raczej za jednością jestem, wyciągałem rękę do człowieka i tak dalej. A na przykład w ogóle e, znajomi mówią mi, że nie widać moich komentarzy, nie? Bo gość albo ukrył, albo zablokował, a nic mu nie zrobiłem. Ale dobra, no okej. Jego wola.
Tak jest, ja tam się nie wtrącam tak samo.
Nie będziemy się wtrącać. Będziemy po prostu robić to, co przypada robić na tym naszym niszowym kanale centurionowym, nie?
Basiu, ty to oglądałaś chyba, nie? Ostatni film tego Wilczego Szlaku, nie?
Tak.
Wilczy szaniec, to tam gdzie Hitler.
<laughs> Hitler byłby z ciebie dumny.
<laughs>
Führer.
<laughs> Führer. Führer.
Właśnie, kiedyś trzeba będzie to tak, Basia, pamiętasz naszą rozmowę dzisiejszą telefoniczną?
No.
Eee, weź tak opowiedz, proszę ciebie, z tym Hitlerem, co to jest u mnie. Bo przecież ja nie jestem faszystą ani czymś. O, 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 o co tu chodzi?
Wiesz, to jest takie skrzyżowanie dwóch albo trzech spraw, ja bym tak powiedziała.
No.
Z jednej strony, no, znasz,
Szokor, szokor kto już łapie.
znasz historię, historię drugiej wojny światowej i to naprawdę z takimi tam detalami, że jak zaczniesz opowiadać, to
Że szesnastego, słuchajcie, normalnie grudnia, my tam gdzieś na saunie, a Basia tak się pyta e, przy Tadeuszu i Michale, bo tacy są nasi druhowie, e, jakaś data dzisiaj jest historyczna, a ja mówię, no tak, szesnastego grudnia, mówię, to jest ofensywa w Ardenach, mówię, wiele tygrysów królewskich przez las ardeński przejechało i zaskoczyło Amerykanów.
No i może by wygrali tą bitwę, no ale benzyny im zabrakło, no i w ogóle i w szczególe. Ale Basiu, oddaję ci głos z powrotem.
No i, i teraz y, właśnie mając taką znajomość, mając takie hobby, wiedzę,
Ale użyj tego swojego sformułowania przekora, co to jest twoja przekora i, i, i porównaj to do tej mojej takiej jakby przekory.
no właśnie i teraz tak e, to spojrzenie takie przekorne, że często no e, Führer by tego nie pochwalił.
Führer by tego nie pochwalił.
W różnych okolicznościach. No i tutaj przecież to nie jest jakieś odnoszenie się e, tak, tak, tylko właśnie tym okiem takim lekko przewrotnym żart.
Z faszyzmem, nazizmem, nie? A wiesz, jak mój sąsiad, nie będę go wymieniał z nazwiska, bo e, wiem, że nie życzyłby sobie tego, ale chodzi o Robka, e, czyli mojego serdecznego druha, e, gdzie zawsze, no prawie zawsze, dziewięćdziesiąt procent przypadków co czwartek za, zawsze w szachy nim gram.
No.
E, to on tak trzyma czasami mój nowy nóż jakiś, albo w ogóle jakiś tam i jego tam noże to nie obchodzą, tam go bushcraft nie obchodzi, nie jest, e, e, mówię, w tym, że tak powiem, e, klimacie naszym, pasji leśnej. Bierze nóż do ręki i mówi tak, e, młodzieńcza fascynacja przemocą. No i tak jakoś tak, e, i to jest taki podobny ten duch, nie? Jakaś taka młodzieńcza fascynacja Führerem.
Tak.
Że zawsze tam gdzieś w szkole wszyscy chcieli być Jankiem, Marusią, jak się w czterech pancernych bawiło, a my z kumplami zawsze tam, nie, tam Waffen S S, <laughs> tam gdzieś metalu się słuchało czy czegoś, nie?
Jeju.
I taka przekora właśnie, jakoś tak. A, a jeszcze jak ja zobaczyłem normalnie fazę, że gdzieś tam Hubert, taki co przyjeżdża do Pyrkoszów, pomagać im, czy gdzieś tam coś, e, tam Nick ma taki gdzieś spod Starachowic, e, tam spod swoich stron, e, Oberscharführer Arsch, nie?
No.
To jest najśmieszniejsze, bo Oberscharführer to jest e, tak jakby najstarszy sierżant sztabowy w S S, e, a Arsch, słuchajcie, to znaczy po prostu dupa po niemiecku.
Ojej.
Także, także też samokrytycyzm. I on tam jakiś nick, coś tam napisał, jakiś komentarz, także po prostu no, nie było co tam komentować do niego, no bo po co? Chociaż lubię chłopaczynę, to mu napisałem, Führer byłby z ciebie dumny. <laughs>
Dumny.
Tak. Mm.
No i kto ciebie nie zna, jak us...
A co to znaczy Führer?
Co?
Führer.
Co?
Co to znaczy Führer? Na przykład Sturmbannführer coś tam. Jakiś tam...
Nie.
E...
Fi- samo Führer to znaczy wódz.
No właśnie.
A Sturmbannführer odpowiada wysokości rangą majorowi.
Myślałem, że pułkownika.
Pułkownik to jest Standartenführer.
A, no tak, faktycznie.
A Obersturmbannführer to jest podpułkownik.
Prawda.
Gwoli historii.
Patrz. <laughs> A miałeś o tych stopniach nie opowiadać, jak jechaliśmy w samochodzie.
<laughs> A jednak, nie?
Ważne.
Nie, no dobra, spokojnie.
Nie, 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 no tak żartowaliśmy.
To znaczy mogę. <laughs> Ale nie, ja to wiecie co, słuchajcie, przez telefon Mariuszowi powiedziałem. <clears throat> O, kawa, kawa. Pracuję. Zobaczę, jak tam czas. No. No i tutaj jestem w strefie szeptania do szokorka. Kiełbasa dobra. No i co? Trzeba zrobić w ten sposób, żeby za dużo nie kleić i montować. To tutaj zakończymy pierwszą część kiełbasowania i bushcraftowania i gadania. No i jak chcecie, to możecie, nie wiem, pomachać, jak macie czym. Dobra.
Widelcem można.
No to ja z tej strony mówię, pozdrawiam i zapraszam do następnego odcinka, do, pewnie do części drugiej.